Czasu ja nie mam, ale staram się go mieć. Pasji ja nie mam, ale chciałbym ją też mieć. Nie mogę teraz czasu z tobą znaleźć. Chciałbym też z tobą móc pasję też znaleźć. Mógłbym też teraz zacząć pasję szukać rano i bez czasu na kolano się opierać i obmyślać, że nie szukać w lewo, a może też w prawo. Każdą pasją ja nie grzeszę, bo będzie moją zaletą, a nie wadą. I nie szukam statą, bo by szukać to, co się lubi, to też nie łatwo jest. Chociaż może kasy nie mam i nie pracuję żywcem, bo nie jestem studentem ani żadnym starym dziadem. Glow up, ja nazywam się tak, moją pasją jest rap, zajaw to ja mam sto, ale ona jest ponad.
Be twin, play and win.
S B M label, ja nie muszę siedzieć, nie, bo jestem za słaby, tylko w testach trzeba wiedzieć, nie nawijać o pizdach, a nie o problemach, nie wysialać się do ludzi, tylko chodzić na szczyt teraz, yeah. Choć nie jestem najlepszy, ale umiem przegrywać, nie umiem was omijać, ale umiem pozbywać. Czasu ja nie mam, ale staram się go mieć. Pasji ja nie mam, ale chciałbym ją też mieć. Nie mogę teraz czasu z tobą znaleźć. Chciałbym też z tobą móc pasję też znaleźć. Ale bywa różnie, czasami masz już dość i nie możesz tworzyć, kiedy dopada cię złość. Żeby nie było tak samo, kiedy dopada cię złość. Nie mam jeszcze dość, choć bywają różne dni, gdy nie jesteśmy grzeczni i wolałbym się zabić, niż się utkwić w szambie z gówna za większymi debilami. Większymi debilami. Bo kupiłeś się przez kasę i upadłeś bezpowrotnie, nie obchodzą ciebie inni, więc kończysz teraz samotnie.